Góry! Ekstra!
Dobrze, Andzia!
Spokojnie, Andzia, spokojnie, spokojnie! Zabezpiecz pozycję! Zabezpiecz pozycję! Wyciągnij głowę przede wszystkim, Andzia, lewa ręka pod głowę! Andzia, lewa ręka na jej kark i głowa do góry! Tak, tak, na kark, Andzia, lewa ręka na kark! Z góry lewa ręka! Andzia, lewa ręka na szyję i próbuj głowę wyciągnąć, żebyś przeszła pół gardy. Na szyję lewa ręka, Andzia, na szyję! Ja pierdolę, no znowu się słuchaj, ja tego nie lubię. Andzia, na szyję! Lewa ręka na szyję, Andzia, chyba że nie słyszy. Na szyję lewa ręka, Andzia! I głowa do góry! Na jej szyję! No i co, i cię boli, jak cię obija? Pierdolę, to musisz wytrzymać. Uderz, Andzia! Masz dobry boks! Uderz proste, no, widziałaś! Odskocz, odskocz w bok! Boi się tej stójki, wiesz? Ciągnij ją do gardy! Ciągnij ją do gardy, dobra! Ciągnij do gardy, Andzia! Ekstra! No, dobrze, dobrze!
Dobrze, Andzia! Do końca!
Ekstra!
Boczna!
Brawo!
Boczna!
Nie wchodź mi na dosiad na razie! Dobrze, jak mi się udało, to dobrze, bo tamta już ją raz złapała. Bardzo dobrze, Andzia! Prawa ręka do przodu, nie trzymaj tam ręki! Wysoko podejdź sobie, Andzia, tą rękę próbuj wyciągnąć. Andzia, wyciągnij głowę do góry, żebyś kontrolowała sytuację, tak.
Wyciągnij tą prawą rękę! Dobrze!
Przesuń się.
I obniż się!
I spokojnie poczekaj, czas.
Yy, dwie trzydzieści, no sek.
Dobra, dobra, poczekaj.
No bo tutaj jest dziesięć sekund trzeba dodać.
Minuta piętnaście, nie ma rozbijania. Minuta piętnaście. Została minuta piętnaście. Wysoko nogi, Andzia, wysoko nogi, tak.
Trochę mniej, bo to przerwało.
I szukaj techniki. A nie, nie, ale nie za wszelką cenę, spokojnie. Ona musi pracować, ona jest u góry.
Andzia, minuta!
Wygrywasz walkę, Andzia, spokojnie.
Została minuta! Bo tam jeszcze trzeba dodać. Tam odjąć. Dodać.
Dobrze, Andzia, dobrze, dobrze, może coś wejdzie, poczekaj. Tak, skręcaj się powoli.
Bardzo dobrze, bardzo dobrze, tak. Tak, tak jest, w dolne żebra, bij. Andzia, ucie... jak coś to w prawo idziesz, w prawo na tych nogach. Poczekaj, ona musi, ona przegrywa. W prawo idziesz, w prawo i prawy nad overfist. Prawy nad jej ręką. Ona się boi uderzać, wiesz? Zapasy jej walkę uratują. Nie pchaj się od razu, Andzia, bo ona czuje to. Poleż troszeczkę, zapunktuj. Widzisz, ma pół. Dobrze.
Uważaj na sweepa!
Lewa ręka czujnie, Andzia, żeby cię nie przeswipowała. Lewa ręka czujnie. Wyciągnij tą rękę spod głowy, Andzia. Lewą rękę wyciągnij spod głowy, Andzia, i połóż na jej szyję. Andzia, lewą rękę wyciągnij.
Powoli, ciasno.
Wyciągaj powoli, ona, widzisz, musi ją blokować, już się nie uderza. No teraz! Przechyl się w swoją prawą stronę i wyciągnij rękę. Przechyl.
Ile tu walka trwa?
Cztery.
A już jest.
Czas! Dobra, Andzia, wygrała. Jaki czas? Ty nie gadaj, jaki czas, to jest walka.
Dobrze, Andzia!